Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się kwestią hormonu mężczyzn, czyli chciałabym porozmawiać, dlaczego mężczyźni mają niski testosteron, z czego to wynika, być może jak to zmienić i w jaki sposób wyrównać gospodarkę hormonalną u mężczyzn. Otóż niski poziom testosteronu u mężczyzn to jest bardzo powszechny problem i jest on spowodowany wieloma czynnikami i tutaj chciałabym się skupić na omówieniu najważniejszych z nich. Otóż pierwsza i nadrzędna rzecz to jest styl życia, jaki prowadzi omawiany pan i pan, który ma niski poziom testosteronu właśnie. Otóż pierwszym elementem, który jest zasadniczym czynnikiem, to będzie oczywiście masa ciała, ponieważ otyłość, co powoduje? Otyłość powoduje dużo tkanki tłuszczowej. A co się dzieje z tkanką tłuszczową, albo może inaczej, co się dzieje w tkance tłuszczowej? W tkance tłuszczowej następuje konwersja testosteronu do estrogenów, więc mężczyźni, którzy charakteryzują się nadmierną ilością tkanki tłuszczowej, będą oczywiście predysponowani do tego, żeby te estrogeny były wyższe. Jeżeli estrogeny są wyższe, to oczywiście wiadomo, że testosteron będzie tutaj na niższym poziomie. Aktywność fizyczna i wiadome jest, i Wy dobrze wiecie, ja już też o tym mówiłam, że są treningi fizyczne, które będą pobudzały produkcję testosteronu, które będą pobudzały produkcję hormonu wzrostu nawet. Zapraszam do opisu, tam jest link do odcinka, w którym opowiadam o treningu, który właśnie wpływa na świetne pobudzenie wydzielania hormonów, więc brak aktywności fizycznej ma tutaj duży wpływ na poziom posiadanego testosteronu. Aktywność fizyczna w odpowiednio przeprowadzonym i zaprogramowanym planie treningowym będzie podwyższała poziomy hormonów. Przypominam, że testosteron wolny jest testosteronem, który działa. Testosteron związany z albuminami lub związany z SHBG jest tutaj testosteronem po prostu zblokowanym, więc oznaczanie testosteronu zawsze będzie wymagało oznaczenia jego wolnej postaci. Kolejnym punktem, który ma wpływ na powstanie testosteronu, to jest oczywiście dieta, ponieważ dieta musi być bogata w białka, bo białka są niezbędne do budowania enzymów. I tutaj oczywiście suplementacja mineralna, chociażby cynkiem, duże, duże dawki cynku, oczywiście w ramach zalecanego dawkowania, czyli maksymalnie tutaj mówimy o 50 mg cynku, więcej się nie stosuje. Natomiast cynk jest niezbędnym minerałem do produkcji właśnie testosteronu. Tutaj należy również w kwestii diety przyjrzeć się konieczności dostarczania odpowiedniej ilości cholesterolu, ponieważ cholesterol jest prekursorem pregnenolonu, który to zamienia się na DHEA i tutaj mamy substrat, który umożliwia prawidłową produkcję nie tylko testosteronu, ale również większości hormonów w naszym ciele. I powiem Wam taką ciekawostkę, że osoby, które mają niski poziom cholesterolu, niedostateczną podaż cholesterolu z diety, będą miały bardzo często niedobór witaminy D również, bo witamina D jest, może przez Was jest to nowa, ciekawa informacja, witamina D jest hormonem. Pojawia się tutaj kolejny czynnik, który wpływa na poziom testosteronu. Czynnikiem tym jest stres, ponieważ jeżeli stres jest wysoki, to w przemianach hormonalnych zamiast testosteronu powstanie kortyzol. I niestety, ale również mężczyzna, który jest osobą zestresowaną, pomimo świetnej ilości cholesterolu w diecie, pomimo świetnemu planowi treningowemu i odpowiedniej aktywności, jeżeli w jego życiu, nastawieniu jest obecna duża ilość stresorów czy substancji stresogennych, o czym będę też mówiła o rodzajach stresu. Przypominam, że w odcinku Skinny Fat zajrzyjcie do opisu odcinka dzisiejszego, jest tam link do odcinka na temat Skinny Fat. Sylwetka Skinny Fat powstaje i bardzo często jest obserwowana u mężczyzn i u osób, które mają nadmiar stresu i nadmiar kortyzolu, ponieważ cholesterol, tak jak powiedziałam, prekursor hormonów steroidowych, w przemianach będzie zamieniał się w kortyzol, jeżeli osoba jest mocno zestresowana, więc przewlekły stres prowadzi, tak jak już mówiłam, do wzrostu poziomu kortyzolu, który może hamować endogenną produkcję testosteronu. Kolejny czynnik wpływający na niski testosteron to są oczywiście zanieczyszczenia środowiskowe. Mówiłam o tym w odcinku Hormonal Disruptors, substancje, które zaburzają endogenną produkcję hormonów i zaburzają syntezę i pracę gruczołów dokrewnych, czyli takie jak BPA, takie jak ftalany, takie jak inne chemikalia, które są zawarte w opakowaniach, które są zawarte w żywności, będą skutecznie zaburzały produkcję testosteronu i ogólną gospodarkę hormonalną również u mężczyzn. U kobiet wiadomo też ma to wpływ ogromny, natomiast zajmujemy się tutaj dzisiaj poziomem testosteronu u płci męskiej, więc o tym dzisiaj. Kolejny czynnik to oczywiście wiek i starzenie, ponieważ z wiekiem spada ilość hormonów steroidowych, spada czynnościowa funkcja gruczołów dokrewnych, więc normalne jest i musimy się z tym liczyć, że z wiekiem będziemy też narażeni na spadek ilości testosteronu i to jest zupełnie normalne i zupełnie fizjologiczne. Przytoczę tutaj tylko i przypomnę informacje dotyczące działania na przykład żołądka, który również już nie spełnia swoich funkcji i działa nieco gorzej, można tak powiedzieć, z wiekiem, ponieważ kiedy będziecie mieli 70 lat, to czynnościowo będziecie wydzielać, ja również, i czynnościowo będę wydzielać tylko 30% enzymów trawiennych, więc na przykładzie tego można sobie zinterpretować odpowiednio, w jaki sposób wiek wpływa na czynnościową funkcję nie tylko gruczołów wydzielających hormony, ale również gruczołów, które wydzielają substancje i enzymy zapewniające prawidłowe funkcje naszego ciała. Następne czynniki wpływające na poziom testosteronu to oczywiście to są problemy zdrowotne i ewentualne choroby towarzyszące, ale ja zawsze też podkreślam, żebyśmy stosowali w naszym życiu prewencję i żebyśmy przyjrzeli się i skupili się na tym, jak zapobiegać, a nie leczyć, tak? Czyli jak zapobiegać różnym dysfunkcjom i w jaki sposób, co robić i w jaki sposób działać, żeby nie dotknęły nas danego typu zaburzenia. Problemy psychiczne to jest raczej, powiedziałabym, następstwo obniżenia poziomu testosteronu, czyli to można dwojako interpretować, ponieważ można interpretować to w taki sposób, że z powodu choroby psychicznej mamy niski testosteron, ale ja bym raczej powiedziała, że z powodu niskiego testosteronu możemy mieć zaburzenia depresyjne na przykład, tak? Ale to jest widoczne, to jest obecne nie tylko u mężczyzn, jako płeć, która przoduje w ilości testosteronu w porównaniu z kobietami, natomiast kobiety przy swoich zaburzeniach hormonalnych, na przykład estrogenów czy progesteronu, też mogą doświadczać zaburzeń psychicznych i różnych stanów lękowych czy też depresyjnych, więc oczywiście nastawienie i oczywiście myślenie to też jest pierwszorzędny czynnik, który ma wpływ na to, jak postrzegamy rzeczywistość, jak postrzegamy świat i jak tłumaczymy sobie niektóre występujące zjawiska, ale pamiętajmy, że hormony będą tutaj miały ogromny wpływ na to, jak my coś postrzegamy, jak my coś interpretujemy i jakimi emocjami się rządzimy w podejmowaniu decyzji na przykład, ale przypominam, że emocjonalne decyzje to nie jest dobry sposób na decydowanie o czymkolwiek. Czyli jak widzicie tutaj ze wszystkich czynników Niski poziom testosteronu u mężczyzn to jest bardzo złożony problem i może wynikać z interakcji wielu czynników występujących równolegle ze sobą. Natomiast ja chciałabym zwrócić uwagę na czynnik środowiskowy i czynnik zanieczyszczeń w naszym środowisku zewnętrznym, ponieważ to jest coś, o czym też mówi Kennedy Jr.
We're poisoning this whole generation. Shouldn't we be talking about that? Shouldn't we be talking about the fact that we have 1,000 ingredients in our foods that are illegal in other countries, in Europe, et cetera, <laughs> and that we're just systematically poisoning this generation of kids? When I talk about it, I feel like people's lights go on and they say, yeah, that is what this election should be about. It shouldn't be about the fear. And when you start talking about the issues that are really important to people, the chronic disease, the debt, the addiction to war, restoring our soils, having healthy foods, I see that there's a tremendous receptivity both by Republicans and Democrats. And of course, they want to make sure Republicans and Democrats never get together on anything.
On też mówi o tym, że epidemia otyłości w Stanach Zjednoczonych nie jest spowodowana tylko tym, że ludzie są leniwi i ludzie nie chcą nic robić, tylko to w bardzo dużej mierze zależy od tego, że społeczeństwo jest zanieczyszczone substancjami chemicznymi pochodzącymi z zewnątrz, czyli tutaj właśnie otyłość jest następstwem wszystkich substancji, które powodują dysfunkcję hormonalną, a dysfunkcja hormonalna w kolejności będzie prowadziła do nieprawidłowych czynnościowych funkcji naszego ciała i waszego ciała, czyli to pośrednio bardzo mocno przyczynia się do tego, że te dysfunkcje powstają. I też zwracać należy na to uwagę. Chciałabym, żeby każdy z Was był świadomym konsumentem i patrzył na to, co je, patrzył na to, jakie składniki są w danym produkcie żywnościowym i jak ten produkt na przykład oczyścić, albo jak ten produkt przygotować kulinarnie, żeby pozbawić niektórych substancji, ponieważ ja na przykład nagrywałam też odcinek, to możecie w opisie odszukać, odcinek dotyczący substancji antyodżywczych żywności. I też słyszałam opinię wielu dietetyków i wielu osób, które znają się bardzo dobrze, oczywiście z przymrużeniem oka, ja nie oceniam nikogo, natomiast znają się na żywności i przestrzegają przed spożywaniem różnego rodzaju składników żywieniowych, bo one zawierają na przykład substancje zaburzające wchłanianie innych składników prozdrowotnych, ale tak naprawdę odpowiednie kulinarne metody skutecznie będą pozbawiały tą żywność tych składników antyodżywczych. Na przykład, bo dużo też mówię o tarczycy, na przykład cruciferous vegetables, czyli warzywa krzyżowe, które zawierają składniki zaburzające wchłanianie jodu. Oczywiście, jeżeli ktoś je surowego brokuła, albo surowy kalafior, albo surową kapustę, to może mieć problem z przyswajaniem jodu. Natomiast jeżeli te warzywa zostaną poddane obróbce termicznej, chociażby pod postacią przygotowania na parze albo ugotowania, to już w ogóle tak, te substancje są nieczynne, więc nie musimy się bać o to, że nasz jod się nie wchłonie. Więc suche fakty dotyczące substancji antyodżywczych, no wiadomo, że są faktami i nie oszukamy nikogo informacją, że te substancje są w danym produkcie zawarte. Natomiast odpowiednie, tak jak powiedziałam, wykorzystanie metod kulinarnych może skutecznie pozbawić te składniki tych substancji. Są różne substancje, które chociażby będą wypłukiwane z produktu żywnościowego, jeżeli go wypłuczemy przed przygotowaniem kulinarnym, więc bardzo dużo rzeczy można w sposób funkcjonalny wykorzystać i tak samo jest z zanieczyszczeniami żywności. Można te zanieczyszczenia zdezaktywować albo można dokonywać odpowiednich wyborów żywieniowych, które przełożą się na to, że będziemy w odpowiedni sposób chronieni przed danymi składnikami, które mogą upośledzać nasze czynności hormonalne. Więc tyle na koniec. Jeżeli interesuje Was więcej w tym temacie, zapraszam do komentowania, zapraszam do dyskusji i do śledzenia kanału. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku.